Siemano widzowie, mamy nowy update w Brookhaven i jest to taki karnałowy update. Update, no. Jak widzicie, no. O, oj, przepraszam was za tego skina. No już spokojnie widzowie, już go zmieniam. Dobra. No i chodźmy zobaczyć. Czy, o, jak widzicie, tutaj się pojawił taki ogromny karnawał. O, ten update się cały sprawdzimy. A zaczniemy od samochodów. Więc to jest nasz... Aha. A, to jeszcze go nie możemy odblokować. Ale zobaczmy se. O, możemy zbierać, no... Na przykład, nie wiem, kupon na jakieś nagrody. O, no i za V I P-a dostajemy dwa razy więcej ticketów, a ja mam V I P-a, więc mogę dostawać dwa razy więcej, więc sprawdźmy, co my tutaj mamy na tym weselu. U, V I P, Rewa. Dobra, zacznijmy od tego. Czekaj. A, dobra. Że wtedy się wrzuca. Aha, no to ja tą grę w sumie ma to za siedem dni, jedną godzinę, no bo za siedem, no bo za tydzień będzie też nowy update, dobra. Dobra, ale, spra- ale sprawdźmy dalej. Please send. A, nagrody. Wow, i można tak za tikety, ej, mega to jest. I wkrótce nowe nagrody, dobra. Sprawdźmy, co dalej. Okej, więc kolejną rzeczą to jest Basketball Hoops. Czyli takie rzucanie do, do kosza. O, właśnie. Start. I tak się rzuca. Sprawdźmy, ile da, uda mi się zdobyć. O, to nawet się porusza. Trafiłem. Dobra, będę po prostu tak rzucał. Może już trafiłem. Kurde, no ja jestem jakimś... O, o, o. Chyba jakoś dobrze idzie. Ej, fajne nawet. <clears throat> Dobra. dwadzieścia osiem. czterdzieści kuponów. No dobra. Mm, aha. A za czterdzieści jakieś niespodzianka, no to mega fajne, dobra. Dobra, spróbuj. No dobra, no to no to przejdźmy do no dalej, co my mamy jeszcze. I widzowie, do tego jeszcze mamy Dunk Tank, czyli to, to co tam było, że rzucamy, tylko coś się psuje, no i od razu spada do tej osoba do wody. Co jest mega fajne, tylko nie wiem, czemu tak ciągle. I jeszcze zauważyłem, no, no wcześniej tego nie zauważyłem, ale mamy rzeczy, które odblokujemy później, no, no to widzowie, ja się postaram wam na tym odcinku je odblokować. No nie wiem. Tutaj bierzemy sobie balony.
O. No i tak to działa, tylko że jestem na prywatnym serwerze, no to nikogo tutaj nie zrzucimy. Dobra, sprawdźmy, co dalej. Proszę Państwa, kolejna rzecz to, to Brooks Wheel, czyli diabelski młyn. Nie wiem, czy diabelski, czy diabełski, dobra, nie wiem. Diabelski młyn chyba. We earn ticket for riding, no to spróbujmy, wejdźmy, przetestujmy. Dobra. Czy to nas uniesie? Tak, działa. Idziemy. Co jest? Powinno działać, ale się zatrzymało. O, działa, działa. Po prostu tak zatrzymuj na osobę, no, żeby wsiadły, ale ja jestem na prywatnym, więc nikogo przecież tutaj nie ma. Kto by mógł tutaj być? Ale nawet fajnie, postarali się twórcy. Dobra, lecimy i sprawdzimy, no. Co tam, nie wiem, dostaniemy. Więc no, poczekajmy chwilę, no. No jak się... Dobra, dobra widzowie, poczekajmy, jak zjedziemy na dół i zobaczymy, co dostaniemy. Dobra widzowie, już zaraz wysiadamy i... Dobra, wysiadliśmy. O, co? Ło, sto kuponów, dobra. Widzowie, na końcu odcinku za, za moje kupony zobaczymy, co nam się uda kupić tam, ale postaram się aż wszystko no tam by kupić. A, widzowie, jeszcze wam chcę powiedzieć, że już niedługo będzie Opuszczone Miasto sezon drugi, czyli kontynuacja Opuszczonego Miasta. Już niedługo będzie trailer za kilka dni, no. No do, do zrobienia już mi ostatni odcinek zrobił, więc wyczekiwujcie, no. No i ta seria będzie lepsza od pierwszej, zobaczycie. I chyba, nie wiem, chyba ma no za dwa, trzy, jeden, albo jutro, no za, albo jutro, albo za dwa dni, albo za trzy dni pojawi się no trailer no na moim im kanale z sezonu drugiego, więc wyczekiwujcie, idźcie. Po prostu wyczekiwujcie. Następne, co my tutaj mamy, no to jadalnia. No, po prostu jadalnia, tutaj można sobie jeść, no. No spoko w sumie, a, a dalej mamy Crash Heaven, czyli o, właśnie to. I właśnie ja chcę to przetestować, spróbujmy. Ło, ej, ale fajne. Postarali się. Ej, podoba mi się to, może jeszcze kiedyś zrobię inną serię zamiast Opuszczonego Miasta. No ja na razie pracuję nad Opuszczonym Miastem, no ale nie wiem. Widzowie, piszcie, czy chcecie inną serię niż Opuszczone Miasto. Nie wiem, może jakieś historyjki nowe. Czekajcie, ustawię na dzień, nie chcę tu nocy. Dobra.
Dobra, bardzo fajne. Podoba mi się dziesięć na dziesięć, mega fajne, dobra. Sprawdźmy, co jeszcze. Widzowie, nie uwierzycie, dodali nam nawet kino tutaj, więc sprawdźmy se. Jest fakt, jest zmienione, co my tutaj mamy w tym kinie. Aha, to normalne, ale... Ale nawet fajnie, że kino dodali, no ale szkoda, że nie jakieś nowe filmy, to by było fajne. Ale przynajmniej dodali o takie coś, że można sobie wejść na górę, no to... No to przynajmniej lajka. Tutaj się da wejść? Ej, no czemu no? Tutaj, tutaj no jest kamera, która nagrywa. Tutaj no kupujemy, no spoko. Sprawdźmy, co dalej. Okej, kolejna rzecz to jakiś, nie wiem, tutaj nie wiem, co to jest, ale... O, pistolety, dobra, czyli my możemy zastrzeliwać balony, dobra. Ej, co jest? Ej, mega fajne. Tak, tak to możemy strzelać. Ej, nie no, mega fajne to jest. Mega fajne, to możemy tak, widzowie, strzelać. Za to zdobędziemy, no, no, tikety, no czyli, no tikety, no dostaniemy wtedy, no to strzelajmy. A czas dostaniemy? Nie, czasu nie dostajemy, no to, no to spróbuję trochę, nie wiem, tutaj zastrzelić albo nie wiem. Co to można wygrać? sto dwadzieścia do sto dwadzieścia, no to jakiś pistolet dostaniemy. Właśnie ten, dobra, no to postaramy się sto dwadzieścia aż. Aż widzowie, no to widzimy się jak sto dwadzieścia. No widzowie, okazało się, że jednak jest tutaj czas, no i niestety, no nie, no ciężko sto dwadzieścia, ale przynajmniej mamy trzysta pięćdziesiąt ticketów. Dobra, a co my mamy w namiocie? O! Mamy lemoniadę, więc fajnie, możemy ją pić. No i popcorn. No to fajnie. Możemy go wziąć? Możemy. I też nagrody możemy. Dobra. Dobra, sprawdźmy, co my jeszcze tutaj mamy. Może... Aha, tutaj zablokowane, tutaj tam kibelek, tutaj... Dobra, więc chyba wszystko, wszystko zobaczyliśmy, a tutaj mamy jeszcze, jeszcze jakieś następne, wy-, następne show, no to poczekajmy, no i sprawdzimy, co się... Dobra, zaraz, no, no, no zaraz się coś wydarzy, jeden i... Tylko fajerwerki. A bo one wystrzeliwują tutaj. Mega piękne, no. Dobra. A więc widzowie, sprawdźmy, co możemy za moje tikety, bo mamy trzysta pięćdziesiąt, to kupmy to. Uuu, mamy jakąś budkę tutaj. Teraz to.
Zostało nam sto pięćdziesiąt, no to nic chyba nie kupimy. No to... No i chyba nic. Dobra widzowie, minęło trochę czasu, jak widzicie, udało mi się zdobyć tysiąc pięćset dziesięć kuponów, czyli ticketów, więc weźmy z tej kupmy, nie wiem, czy mi będzie starczyć, no. Jak widzicie, ceny są ogromne. Dobra, kupmy jakiegoś pluszowego misia. Więc mega fajne. Um, I tutaj taka bomba do strzelania. I oczywiście to auto, które wam chciałem. No i tutaj jakiś domek, no niestety nam na niego nie starczy, bo mamy pięćset dziesięć, a potrzebujemy osiemset. Dobra widzowie, i udało mi się osiemset kuponów, więc kupujemy ten domek i mamy, widzowie. I no i widzowie, chcę wam jeszcze powiedzieć, że, że zobaczcie sam, sami ja wam tego nie pokazałem, ale ja ale pokażę wam tylko o. Udało mi się zdobyć tą piłkę, jak widzicie. I tak samo ten pistolet z tym upgrade'em, no o, jak widzicie, udało mi się to zdobyć, więc mamy to. I to oczywiście nie cały update, bo jeszcze mamy nowe pro, propsy, no, no o, jeszcze taką wyrzutnię mamy. To możemy sobie postawić i możemy się wystrzelić, więc o, to działa. Co jest? Dla mnie najlepszy update. sto na dziesięć. I oczywiście też propsy, no, no mamy, to skaczemy se. Dobra. I nowe propsy bierzemy. I mamy tutaj wszystko, jak, więc co jest? Ale przez chwilę się nie mogłem obracać. Mamy takiego pluszowego... A, nie możemy go tutaj chyba położyć, a my... No dobra, no to gdzie go możemy położyć? Tutaj. E, jak to się kładzie? O! Mam takiego pluszowego misia, do którego można usiąść, więc mega fajnie. Taki namiot, więc też fajne. Taki, o, taki kawódka właśnie. A to mamy dostęp, mamy dostęp, o. No i zobaczcie sami. Ej, a czeka, ciekawe, czy mogę samemu tam tak rzucić. Mogę tak samemu? Nie, nie mogę.
No szkoda, no. I to oczywiście jeszcze nie koniec, ponieważ mamy też nowy dom do sprawdzenia i zapomniałem, no. Więc, więc sprawdźmy sobie nowy dom, który dostaliśmy i mamy do niego dostęp. O, wow. Wow, więc zbliżmy mu się, dobra, zbliżmy mu się z bliska, zobaczmy, jak on wygląda. Jest mega fajny, wow. Zobaczcie sami. I oczywiście jakieś sekrety bym może tutaj są. Jak w środku i ej, to będzie petarda, naprawdę. I jeszcze czekam na kolejny update. Ten update jest chyba najlepszym na świecie. Najlepszy update tutaj. Dobra, nie będę zaglądał, więc dobra, chodźmy go zobaczyć se. Wow. Wow, ale dom. Wejdźmy po tej drabinie. I nie wiem, czy to są tutaj jakieś sekrety. Sprawdźmy, czy tutaj są jakieś sekrety. Hmm. Do czego to służy? Do wciągania drabiny, czyli nam się tutaj nikt nie włamie. Ej, mega fajnie to ktoś zrobił. W końcu nikt nam się nie będzie włamywać. Dobra. Rozejrzmy się, sprawdźmy, czy tutaj jakichś sekretów nie ma. Muszą być jakieś sekrety też. Dobra. I tutaj też możemy zejść. Mamy pizzę, ciastka, babeczkę, jabłko. E, co to za plany? Widać, że ten domek musi być jakiś podejrzany. Jest jakimiś planami tutaj. Tutaj zabawki dla niemowląt. Tutaj jakieś półka, namiot. U. Ej, to trochę wygląda na jakby taki szalony dom. Dom trochę. Dobra, dobra, sprawdźmy dalej. Hmm? Aha, z tamtej strony. A, to jest to, ale tutaj. Wow. Telewizor. Tutaj i tutaj coś, nie wiem, co to jest. Możemy sobie też wyjść tutaj na zewnątrz. Też tam na górę, ej. To jest chyba fajny update. Ciekawe, czy jeszcze, jeszcze w część w part dwa, no dodadzą. No. Wow. I co jest? Ej, parkour. Parkour normalnie tu jest. Dobra, sprawdźmy, gdzie ten parkour nas doprowadzi. I fajnie, że jakieś obby, no. To nie jest parkour, tylko obby.
Aha. Można sobie zmienić, no to fajnie. Aha. No to chyba cały update, widzowie, mi się wydaje. Jest przekozacki, no dobra, sprawdziliśmy chyba ten cały dom. No to to jest chyba cały update. Chyba najlepszy, oceniam go sto na dziesięć. Widzowie, wy też piszcie, no, jak go oceniacie, no. I za, i niedługo, oczywiście przypominam, pojawi się, się trailer do sezonu drugiego Opuszczone Miasto, więc napiszcie w komentarzach, czy czekacie, a ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, no i pa.